Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem rośliny goździk brodaty. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Goździk jest to rodzaj roślin z rodziny goździkowatych. Obejmuje około trzysta gatunków z terenu Eurazji i północnej Afryki. W Polsce rośnie dziko jedenaście gatunków, dość zmiennych morfologicznie. Jednym z popularnych jest goździk kamienny lub brodaty. Goździk brodaty rośnie dziko w Azji na obszarze Chin i Korei Północnej oraz w środkowej, wschodniej i południowej Europie. Bylina tworzy luźne darnie o wysokości siedemdziesięciu centymetrów. Łodyga wzniesiona, prosta, naga, gruba i rozgałęziająca się. Liście, naprzeciwległe, całobrzegie, ostro zakończone, bez przylistków. Są jednonerwowe i zrośnięte nasadami. Kwiaty gęste, główkowate wierzchotki. Są siedzące lub wyrastają na krótkich szypułkach. Kielich sztywny. Uprawiany jest przeważnie z nasion. Nasiona wysiewa się do inspektu od maja do czerwca. Siewki wymagają pikowania, gdy mają trzy do czterech liście. Do gruntu wysadza się pod koniec lipca lub z początkiem sierpnia. Wymaga słonecznych stanowisk i gliniasto-piaszczystych gleb o stałej wilgotności. Goździk brodaty jest goździkiem najmniej wymagającym. Zadowoli się i przyjmie prawie w każdym miejscu na działce. Jest rośliną charakterystyczną dla stylu ogrodów wiejskich. Ten pełen uroku gatunek jest rośliną dwuletnią, bardzo często uprawianą na kwiat cięty, a także sadzoną na obwódkach rabat. Zdobi ogród od czerwca do połowy września.